Out small to a real bond, 'cause we're brothers first. 'Cause we've been through a lot, but it ain't over, we gon' keep it going.
You'll always be with me.
Change the game without even knowing.
And you'll always be my brother.
How can we not talk about family when family's all that we got?
To powiem wam, że Daniel z Denisem się spisali wczoraj. Mamy już zakończony resor. Zakończony, założony w sensie. Wszystkie widzę tutaj te drążki, nie drążki, amortyzatory, wszystko spięte. Filtr. Teraz można zakładać, tutaj widzę obmalował. A on mi wysłał jakieś coś, ja mam mu kupić. To kupię. No i w końcu już będzie można tutaj zabudować, zakładać drzwi. Max Dywanik się odezwał. Max Dywanik się odezwał, no i nie mam dobrej informacji. Niestety nie podejmą się wykonania. A to tylko i wyłącznie ze względu na to, że no nie wykonują w formach niestandardowych, tylko płaskie powierzchnie. Płaskie dywany są w stanie zrobić, a tam u nas to jest no nieforemny kształt, tak jakby, nie? Pług trójka się też sprzedał, tak z informacji. W sobotę będzie jechał, no i coś za chwilę będę rozmawiał, bo kosiarkę gdzieś też pod Łódź mógłbym zawieźć. No i patrzcie, w jeden dzień poszło sporo. Zobaczę, co tutaj się na piecu dzieje, zanim zaczniemy dzień na spokojnie. 53. Czyli te ustawienia już pomału zaczynają wyglądać ok. No ale pół podajnika poszło mi przez noc. Za dużo. Uzyskałem z 5 stopni, bo tak 47 to jeszcze było, pamiętam, bywało. No ale tak, nie mamy mrozu. Idzie mi teraz więcej opału i idzie ku wiosny, gdzie zamiast takie ustawienia to mógłbym sobie stosować tak naprawdę w jakieś duże mrozy, nie? Że wtedy tego opału by szło więcej, ale byłoby cieplej. Teraz nie ma potrzeby. Czyli to wszystko minęło mi się z celem, te moje doświadczenia. Tak więc ja wracam i tam troszkę pozmieniam, tak żeby przyekonomić. Zwłaszcza, że no przede wszystkim, że nie ma temperatur, które nie wymagają aż takiego teraz zużycia opału. Tak, jak nic nie ulegnie zmianie, to za 4 godziny jedziemy po Mustanga. Ale nawet nim chyba tutaj nie przyjeżdżam. Tylko jadę prosto od fachowca do fachowca, można powiedzieć. Byłem wczoraj obejrzeć, no to tak na 13 miałbym mieć dzisiaj odbiór. I od razu pojechałem też do firmy w Parczewie, która oklei go na gotowo. Póki jest świeży, czysty lakier, walniemy pasy przez środek. No a kupiłem tutaj na drzwi taką okleinę. Oryginalnie taką samą, którą on miał przed malowaniem, czyli ten Boss. No i tak sobie zerknąłem, jaki jest barwy dokładnie ten czerń i to jest chyba normalnie połysk na to wychodzi. Czyli i te pasy środkowe będą połysk, w sensie po to to otwierałem, żeby sprawdzić, żeby tutaj nie było różnic, że tu satyna, a tutaj na przykład połysk, nie? Żeby tylko to spójne było. Tak więc to wieziemy. No i jakieś felgi trzeba będzie myśleć, bo te felgi, które są, nie pasują zupełnie do koncepcji. W Parczewie ponoć jest jakaś firma, która ma jakieś części, bo tam jeszcze mi trzeba do lewarka zmiany biegów jest taka żaluzja, która się otwiera i zamyka od razu, wiecie, nie ma? Jak się przesuwa całą wajchę. No i tego tam brakuje, tam jest otwór, dziura. Także to jeszcze trzeba będzie uzupełnić. Słuchajcie, właśnie udało mi się delikatnie już zawrzeć taką wstępną umowę z DPD. InPost, nie wiem, InPost nas zaczął ignorować, nie mamy odpowiedzi, nie ma konkretów, czy będziemy tą umowę przenosić, podpisywać nową, nic. Mamy cały karton wysyłek dla Was, no ale to już obiecuję, że w tym tygodniu nam się to pewnie nie uda zrobić. Dzisiaj jest czwartek, jutro piątek, to Joli też nie ma, ale w poniedziałek, wtorek wszystkie paczki od nas będą wysłane. Tutaj już możemy, mam nadzieję, znaczy tak, możemy na pewno rozpocząć tą naszą kampanię, jeśli chodzi o sprzedaż tych wędlin. Ja tak, dzisiejszy wstęp, widzicie, szedłem całą tutaj drogę do warsztatu i opowiadałem o tym, jak tutaj jeden użytkownik, pisząc nam nieprzychylne komentarze na temat wędlin, nie zrobił tego. Ja wierzę, że on tego nie zrobił specjalnie, celowo. Po prostu troszkę zbagatelizował, może nie zbagatelizował, no. Źle zinterpretował sytuację, bo twierdził, że przyszły mu wędliny jakieś tam śmierdzące po terminie, a co się okazało, że wędliny przyszły mu, że to data była produkcji, a nie spożycia. Zamówił w poniedziałek wieczorem i chciał, żeby było wysłane jeszcze na tą środę, którą, ale wiecie, że my zbieramy zamówienia do niedzieli. Może jeszcze jakby w poniedziałek z samego rana to wpadło, to jeszcze może byśmy dołączyli, nie? Bo to jest w tym czasie już produkcja, jest ubój zwierząt, produkcja, wędzenie i w ogóle. No i dlatego przenieśliśmy go na następny tydzień. 18 zostało to wyprodukowane, spakowane, wysłane. 19 dostał, no i on twierdzi, że on dostał śmierdzące, a było dzień wcześniej 18 i data 18 był na tym, no. Przykro mi, kolego, że nie zjadłeś tych wędlin. Trzeba było zadzwonić, zapytać, czy to jest data produkcji, czy nie. Mam nadzieję, że nie masz do nas żalu. Czasem po prostu <clears throat> różne sprawy wpływają na to, że nie jesteśmy w stanie się skupić na najprostszych czynnościach. Ja to rozumiem. Także te wędliny... Musicie też czytać opisy, bo tam niektóre są wędzone dłużej, niektóre są parzone bardziej, różne rodzaje przypraw. Wiecie, bo to jest jednak kwestia gustu, smaku. To nie wszystkim musi wszystko smakować. Ale odbiór mam 95% Że jest fantastyko, nie? Że jest super. Zresztą sam jem te wędliny, tak więc mi smakują. Już można je zamawiać, tak naprawdę. Ja jeszcze tutaj się skontaktuję z Wami właśnie w taki sposób i zaproponuję ten konkurs w końcu, bo musi być konkurs na... No się musi. Chcemy wprowadzić ten konkurs na wędlinki, to będzie wędlina, która jeszcze jej nie ma na stronie, ona będzie wprowadzona i dla takiego, można powiedzieć, wprowadzenia damy ją skosztować w ten sposób, że 10 osób wygra na przykład jakąś tam partię paczki z tą wędliną i będzie można posmakować, nie? Mam nadzieję, że to wszystko się uda. Dzisiaj z tym DPD, mam nadzieję, dogram te szczegóły, wpiszemy już na tą naszą stronę i to będzie wszystko w automatyce. Tego nam brakuje. Ach, <clears throat> właśnie tam kontaktowałem się z lakiernikiem, potwierdził dzisiaj odbiór, ale nie na 13, a mamy za 20. 15, 16, znowu 3 godziny. Ja tutaj już, wiecie, siedzę jak na szpilkach, nie wiadomo czego się tutaj ruszyć, czego się ten dotknąć. Może Was poinformować o pewnej nowości? Nie, <clears throat> jeszcze za wcześnie. Zobaczcie, tutaj znalazłem jakieś takie felgi, jakieś takie, oto są osiemnastki, ale z fajnym odsadzeniem. Tył, rozmiar przód jest ET35, tył ET22 i są różnice w szerokości, czyli na tył byłaby taka szersza fela lacza, na przód troszkę węższa, ale też dosyć, dosyć. No koszt 3600, sporo, nie mówię, że nie, kurde, no nie wiem, czy chciałbym wydać te pieniądze, ale no powiem Wam, że tak jak <clears throat> by chcieć coś innego, no to co my mamy tutaj? Używki jakieś za 1000 zł, ale to 17, nie jest za specjalna. Za 3,5 coś takiego, no to też używka, no to ta sama cena co tam. Tutaj mamy za trójkę jakąś 19, taką w miarę bez opon. Także no nie ma tutaj za bardzo tych, te za dwójkę takie tanie, ta locha fajna. Tak więc chyba te, kurde, za 3600 to do tego jeszcze trzeba opony. I to 19 są chyba, nie? 19, no czarna siądzie. I powiem wam, no to, że jest tył szerszy, tutaj ta czerwona taka wstawka, do tego zacisk pewnie by poszedł na czerwono. Jakoś by to dobrze i nawet wyglądało, moim zdaniem. <clears throat> Czekam cały czas na odpowiedź tego DPD. No, o tym wspominam już któryś raz, bo mnie to stresuje, kurde, że ja nie mam tego dopiętego jeszcze. Zobaczcie, tutaj cały karton do wysłania, tu do wysłania, to do wysłania. A nie ma jeszcze podpiętej umowy kurierskiej pod kombinat. No. Nie spodziewałem się tego w ogóle.
Także tutaj jakoś trzeba będzie... Dzisiaj albo jutro dostanę odpowiedź. No to czekamy, czekamy. Mam nadzieję, że to się wydarzy jak najszybciej. Już na sobotę jest ułożony plan. Pług dwójka jest jeszcze aktualny. On jest tak za 2800 do oddania, obrotowy. Do 60 jak znalazł, idealny. Kosiarka, pług trójka i ten rozrzutnik jedzie w stronę Łodzi. Gdzieś tam wszystko w okolicy jednej. Znaczy nie, oprócz pługa. Pług po drodze w Kocku gdzieś będzie zrzucony. I mamy z głowy. Została sadzarka, ale jeszcze jest 30, też nie zapomnijcie, bo ja o 30 nie wspomniałem. No i teraz się zastanawiam, czy coś na powrót sobie nie szykować. To cała sobota zejdzie praktycznie na trasie, nie? Także z tej Łodzi, kurde, dajcie znać, co tam się u was dzieje pod tą łodzią. Macie coś tam ciekawego? Tak, kurier przerwał ten nudny czas oczekiwania na 15, mamy 14 dochodzi. A co przyniósł? Właśnie to, co potrzebowałem, czyli mam nadzieję, że to ta strona, ale chyba no. Idę przymierzę. A to jest ten plastik do premiumki, który brakował nam na próg, tak jakby, tak jak się wchodzi, w ten sposób będzie zamontowany, nie? W drzwiach na dole. A to idziemy przymierzyć, czy to dobrze przyszło. No. Lewa strona zderzak, ale takich jest 4 elementy. Jest tak, w zderzaku, w błotniku, w zderzaku, w błotniku, prawa, lewa. Czyli i one identycznie wyglądają tak powierzchownie, nie? No wychodzi na to, że tak by musiało być. <laughs> Nie wiem. Powiem wam, że mi coś tu nie pasuje. Tam jest jakaś wtyczka niepodłączona jeszcze. A nie, może to tak? Kurwa, to będzie nie to. To będzie o tamta pewnie. 100%. Zderzaka miał przysłać, a przysłał kurwa to. No i to jest właśnie, to jest takie właśnie kupowanie, nie? No, ta jest trochę inna. Ta jest trochę inna, to jest nie to. Ale przysięgam, zaraz zresztą wam pokażę. Pisałem mu SMS-a, jest link do ogłoszenia, że strumienica, czy tam prowadnica powietrza zderzaka, a nie błotnika.
Dobra, jeśli chodzi o to sprzęt, to jest dogadane. Wyślę drugie, prawidłowe, to odeślę i po tych samych pieniądzach będzie. Tutaj mamy za to długo oczekiwane. No i już zaczęło się w tej chwili mieszanie w głowie możliwości, które trzeba będzie jakoś spiąć w kupę i zacząć działać. Tak, zjechało sprzęgło do Forsza. To jest to, które siedzi tam. Tu dużo gadać. To skręcamy tam, na gotowca, a to przykręca się do silnika, do dzwona, tam do koła zamachowego i na... To jest takie sprzęgło gumowe z Waryńskiego, z koparki. I tym frezem ono będzie siedziało w tym gnieździe. Czyli silnik po prostu trzeba tak, będzie trochę bokiem jakby, wiecie, zniżyć do tej pozycji i dać w bok, w prawo, żeby frezy weszły. I tak naprawdę jak ono wejdzie centymetr dalej, centymetr krócej, niewiele się wydarzy. Chociaż, no nie, no lepiej byłoby do końca wsadzić. No tak, żeby całe frezy najlepiej załapywały, nie? Żeby tego dopilnować, żeby frezy nie były puste, czyli zazębiały się w 100% po swojej powierzchni. No i co? I to tyle. Jakiegoś pierścienia brakuje, ale ja się tam dowiem, o co to chodzi. Sprzęgło jest złożone, tarcze są nowe. Łapy. O, tutaj się wkręci ten dzwon i cały silnik do tego, nie? Łapy mam do tego silnika oryginalne z sieczkarni wycięte. Te podporowe. Poduszki też były. Tak naprawdę. A, no trzeba będzie zacząć od tego, że musimy przedłużyć ramę. Przedłużyć ramę. No bo jest jeszcze jeden sposób. Zamiast przedłużać tą ramę, to między ramę tutaj a te siodło trzeba byłoby dać z 15 dobrych centymetrów profila, żeby rama poszła wyżej. I wtedy opuści się, bo to kolidowało, ten element kołyski kolidował z tutaj, no tutaj z tym kołem pasowym, z alternatorem mniej więcej, z tym rejonem. Jeżeli to by się opuściło niżej, to może to by siadło, ale to trzeba było od nowa wyliczać i przymierzać wszystko. Zobaczymy, co zrobimy. Tutaj jest kupiona rama forsytowska obcięta i plan jest taki, że my ją przedłużymy. Tam było... Wyliczenia gdzieś są, ile trzeba przedłużyć konkretnie. I tego się będziemy trzymali. Słuchajcie, zostało pół godziny. No godzina.
Godzina, jedziemy po Mustanga.
Dwa albo jeden tylko film oglądałem.
Jest odbiór, wyjazd. Wyraz w końcu z warsztatu. Patrzcie. Nie. Nie do odróżnienia. Sprzęt, co? Zobaczycie, dojdą te pasy czarne, to to będzie nie do pomyślenia, jak to odmieni kolor. Czarna felga musi być. Widzicie, tutaj w te ringi chcę wpierdzielić. No już pomysłów jest dużo, a tu jest te, na tablicy miejsce. Bo to widzicie, zjazdówki są. Nie no, piękny jest. I ten dźwięk stopu jednego nie ma. Ha. Dobra, jestem rozliczony, możemy wyjeżdżać. Widzicie, żółte zaciski nie bardzo pasują. Felga też powinna siąść inna. No kurczę, kolor jest piękny. Naprawdę, nie wiem, czy zobaczymy, jak ta kamera to pokaże. Jadę się cieszyć. Tak, mam tutaj, tak jak widzicie, do oklejania boków. Tutaj mi brakuje tej żaluzji, o tym, o czym wspominałem. Co mi się podoba, tak na pierwszy rzut oka z tego samochodu. Zobaczcie to. Zegary, ta czcionka taka. Czcionka taka jak była kiedyś, nie? Zielony, widzicie to? Zielone podświetlenie. No robi to robotę. O, jak do pasów się sięga. Co jeszcze się zwraca uwagę w tym samochodzie? Lusterku mało co widać, ale ta kurwa, ten żagiel, spoiler, robi robotę. Chociaż ja nie jestem jakoś za spoilerami jakoś wybitnie, nie? No i ta wielka przetłoczona macha z przodu. Siedzi się wygodnie, nisko. Zobaczcie, jak jest wysoko w ogóle drzwi, nie? Tak jakby potęguje to efekt, że siedzimy bardzo nisko. No i co? Światła są, dobra. No i ten silnik. Ciężko jest wyczuć go tak, że ruszamy bez pisku. No i dźwięk, no to kurwa nie trzeba opowiadać, nie? To jest V6, 4 litry. No to nie mało, 4 litry nie jest mało. Ile tutaj momentu nie opowiem w tej chwili, nie jestem przygotowany na takie informacje, żeby wam udzielić, ale jak się depnie, to kurwa idzie. Nie trzeba go prosić.
Paliwa mamy mało, ale jeszcze się nie świeci. No i ten znaczek na kierownicy, już wszystko jasne, nie? Radia się tutaj nie słucha. Zobaczcie, jest instalacja gazowa założona w Niemczech. Ona jest niepodłączona. Znaczy jest podłączona, nie ma butli. Ja butlę kupiłem z legalizacją pełną, nową, także już jest wbity w dowód. Wszystko tak jak należy. Może jakiś kiedyś nowy właściciel będzie chciał jeździć na gazie. Ja raczej nie będę tego uruchamiał. Samochód jest prosty, tutaj tych kontroli trakcji nie ma. Do tego się trzeba przyzwyczaić, bo zakręty są zawsze z zerwaną przyczepnością, nie? Tutaj nie ma odstępstw. Czuję się dobrze w takim samochodzie. W takim samochodzie czuje się człowiek dobrze. Lecimy na oklejanki pasów. Jeszcze może tam coś... O, widzicie? Rwie. Wydawało się, że ruszyłem normalnie, a on rwie. Od razu z zera, po prostu tylko wskazówka obrotów się podnosi, a on już ma siłę do rwania. Tak, chcieć teraz jakieś mieć porównanie do Stingera. No oczywiście, wiecie, nie ma porównania. Stinger jest bardzo bogatą wersją. To jest wersja dosyć uszczuplona, ale ona taka ma być. Siekierką troszkę ciesana. Najprostsza do przyjemnej jazdy. Tutaj nie ma nic zakłócać nam spokoju, żadne przyciski za bardzo, nie? Stinger ma co do siebie, ma dźwięk delikatniejszy, on ma mocniejszy dźwięk. Czuć taką bardziej bestię w nim, wolnossącą, nie wiem dlaczego, takie jest odczucie, ale znowu Stinger ma te przyspieszenie dużo lepsze, nie? Stinger to wbija w fotel, a ten fotel nie wbija, ten przyspiesza fajnie, ale nie urywa, nie zatyka tkani, nie? Krtani. Dobra, jesteśmy na firmie u Pawła. Firma Graf, studio reklamy. Tutaj będziemy uskuteczniać oklejanie. Idę się dogadać z chłopakami. Mam nadzieję, że wszystko jest tutaj. Czeka. A, są. Dobra. Smutek, powiem wam. Chciałoby się już na rondzie bąki kręcić. Narobić trochę hałasu. A zobaczcie, jakie piękne te, co? Białe bestie. Narobić trochę hałasu, pojeździć, powozić się, polansować. Poczuć się lepiej.
Muszę go zostawić jeszcze. Tyle czekania i jeszcze. Widzicie, ile to życie cierpliwości uczy. No ale już jutro. Jutro już będzie w pasach. I zostanie dobór felgi dobrej. Ale jedną rzecz zauważyłem. On miał bicia. Przy hamowaniu było czuć bicie. Wiecie, że teraz tego nie ma? I tak podejrzewam, bo oni koła odkręcali, że kurczę, może było ten niedokręcone. Nie ma tego bicia. Myślałem, że to tarcze biją. Nie wiem. Mimo wszystko takim pozytywnym i optymistycznym akcentem żegnam się z wami dzisiaj. Doczekaliśmy, odebraliśmy. Jutro będziemy upalać.